Jak blisko jest złotego medalu i na pewno nie chce ryzykować jakiejś kontuzji albo coś, bo 2 punkty jest bardzo dużo, jak jesteś tak blisko złotego medalu.
Janusz Kołodziej na naszych ekranach teraz w wyścigu ósmym pojadą. Rune Holta, jeden z naszych reprezentantów, który powoli sposobi się do pożegnania z cyklem Grand Prix, no bo to już za 2 tygodnie pewnie może się okazać, że jego może to być nawet ostatni start w cyklu Grand Prix. Bjarne Pedersen w niebieskim, Janusz Kołodziej w białym i w żółtym spod płotu Jason Crump, który wylosował na dzisiejsze zawody ostatni 16. numer, zatem miał trzecie, teraz ma czwarte. Jak będzie się przedzierał Crumpy. Tak, wyprzedza zdecydowanie, dystansuje Janusza Kołodzieja, co tam się stanie, ale Janek, jak on fantastycznie zapamiętał sobie, co zrobił Emil. No i teraz bardzo ciekawa sytuacja na torze, na prowadzeniu Bier, szeroko tam wyjeżdża, nie wiadomo gdzie Rune Holta, ale na tyle skutecznie i szybko, że wyprzedza Janusza Kołodzieja, który tu przez moment na wyjściu z pierwszego wirażu wydawało się, że będzie liderem tego wyścigu. No a Jason Crump, który wydawało się, że 15 pierwszych metrów tego wyścigu przejechał fantastycznie i to on będzie rozdawał karty. Teraz jest jednak czwarty i dopiero szuka jakiegoś sposobu na wyprzedzenie Janusza Kołodzieja, ale sprytnie jedzie Janusz po krawężniczku, nie daje tutaj szans Crumpowi na to, żeby Australijczyk chociaż oczko w tym wyścigu zdobył. Jak będzie na ostatnim okrążeniu wyjście z pierwszego łuku, Janusz dobrze środkiem, ale zbliża się Crump. Musisz, Janek, uważać. Czujne wejście po krawężniku, lekko go postawiło, zachwiało, ale koniec tego wyścigu. Bier za 3, Holta za 2, Janusz Kołodziej za 1 i przywozi za plecami. To na pewno również jedna z rzeczy, które mogą go wzmocnić psychicznie. Przywozi za plecami Jasona Crump.
No i Janek dobrą przycinę zrobił od razu w pierwszym łuku, ale może jest trochę wolniejszy niż Kenneth czy Rune i przez to został na trzecim miejscu.
Było trochę ciekawego ścigania w tym wyścigu, zwłaszcza w pierwszej jego fazie. Rune Holta ma 2 punkty po dwóch seriach, Kenneth Bjerre 5, Janusz Kołodziej i Jason Crump po jednym tylko punkciczku. Zobaczymy jeszcze powtórki wyścigu ósmego potem. Będziemy oczekiwać na spotkanie z naszymi studiem. Holtański tutaj z problemami, proszę, jak wystawił koło, no i Jason Crump tutaj musiał wykazać się nie lada sprytem, kunsztem jeździeckim. Całe zamieszanie najlepiej w tym wszystkim odnalazł się Kenneth Bjerre.
On pojechał odważnie, kończą, ach, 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 było tutaj bardzo ciekawie. Miał taką podwójną zaporę przed oczami Jason Crump, wybrnął świetnie, no ale efekt mizerny, jest to 0.
No.
Poczekaj, Jura, kończą się powtórki i za chwilę zapamiętaj, co miałeś powiedzieć w tym momencie, bo teraz podobno przed naszą kamerą czeka rewelacja dzisiejszych zawodów, a więc